Cześć wszystkim, witam was bardzo serdecznie w Wotanii, w naszej wiosce wikingów. Jesteśmy oczywiście w Europie Universalis cztery i próbujemy podbić e, cały czas tutaj te wszystkie plemiona. Mam nadzieję, że mi się uda. E, dobra, pod ostatnim filmem oczywiście było dużo wyświetleń, co mnie bardzo, ale to bardzo cieszy. Wydaje mi się, że ta seria wam się bardzo podoba, co też świadczy mm, oczywiście e, ilość łap pod e, każdym filmem. Tak samo pod tym, jakbyście mogli dobić, no te, te siedemdziesiąt pięć jakby było znowu, to było fajnie, jakby stówę to już w ogóle by było zajebiście, więc jakbyście mogli zatrzymać film, dać łapę, bym się bardzo cieszył. E, dzięki też za wszystkie komentarze, które były jak zawsze. O, muszę więcej włączyć. E, Zawsze było bardzo dużo, co mnie bardzo cieszy. Em, tutaj widzę, że mm, też niektórzy po tym filmie, jak sobie wstawiłem ze statystykami, statystykami zaczęli pisać znowu komentarze dla statystyk i tak dalej. Za to bardzo dziękuję, e, ale nie róbcie czegoś takiego, jak Maciek wczoraj robił, Maciej wczoraj robił, ponieważ e, no on, no dzięki wielkie za to, że chciałeś mi naprawdę dużo statystyk nabić i tak dalej, pisząc komentarze, ale jak widzicie, tu czterdzieści trzy, dwadzieścia dziewięć, on pisał od pierwszego do, do siedemdziesiątego i wszystkie jego komentarze zostały ustawione jako spam. I byle co teraz napiszę, będzie, będzie ustawione jako spam i to nie przeze mnie, tylko przez YouTube'a, więc po prostu jak macie pisać komentarz dla, dla statystyk, wystarczy jeden pod filmem, naprawdę jeden starczy, nie musicie pisać aż tak dużo, bo, bo no to jest takie naprawdę już strasznie sztuczne nabijanie, a tak takie jeden jeśli napiszecie, to to jest takie jakby dla mnie e, cześć z waszej strony, po prostu że, że pokazujecie, że jesteście aktywni e, i że tu się pojawiacie. E, tu od razu muszę pochwalić znowu D J Company, który naprawdę zajebiste kroniki pisze o tym właśnie, jak ja tutaj wszystko fajnie podbijałem, co no naprawdę jest fajne, jak chcecie, to przeczytajcie, e, polecam. Oczywiście było dużo komentarzy, jak to widzicie, wszystkie widzicie. I okej, jeśli chodzi o prowincje, które powstały, to teraz e, mieliśmy do zrobienia cztery prowincje i jak widzicie, one są raz tu, dwa, trzy, cztery. Tutaj wszystkie są. E, mamy tak, Winterland, Katetak, jakby prawdopodobnie źle to przeczytałem. Uwielbiam ten serial, z którego ta nazwa pochodzi, ale no bez kitu, mogłem źle, źle to przeczytać. Katetak. Pra-, prawdopodobnie, czy tak, nie, nie pamiętam dokładnie. Ragnarland, więc tutaj wiadomo od wikingów <laughs> dwie prowincje oraz poszedł, powstał też Olsztyn, czyli pierwsze takie jakby polskie e, miasto. Um, dobra, lecimy dalej, żeby nie przedłużać tego za bardzo. Walamy się tutaj z Mixtekami. E, z Kisze chyba możemy się bić teraz? Nie, jeszcze nie, to nie co tam tam było. E, Mixtekowie chcą spisować, ale tu w razie czego jeszcze mam Kolimę, tylko tyle, czy ja cokolwiek z Kolimy mogę zrobić. W sumie jakbym tam poszedł, to bym mógł coś zrobić. Tylko teraz tak, co ja tu chciałem zabrać? O, pokażcie mi tę ziemię. A, tu jest złoto. U, to są naprawdę fajne ziemie. To bym chciał w sumie wszystkie. A, tylko czy oni oddadzą wszystko? Nie oddadzą wszystkiego. Bym musiał pójść tam do Kolimy. A tyle, czy ja mogę pójść do Kolimy. Mm, jestem w... Mam dwie pożyczki. Mam na minusie hajs. Ogólnie jest, no, niezbyt miło. Mm.
A jeśli zabiorę tutaj dwie prowincje, to mi starczy tak naprawdę. Dobra, zabieramy dwie prowincje, e, tylko dlatego, żeby po prostu jak najszybciej się odbudować, a tu zabieramy kopalnię złota, co będzie no moim zdaniem wystarczające. O, jeszcze ich nawrócimy, e, jeśli chodzi o religię. No, Warriorsów już nie weźmiemy, kasy nie bierzemy, bo inflacja. E, Kolima, no niech sobie tam mają sojusz. No i wa-, najważniejsze, że zabieramy kopalnię złota oraz zabieramy tutaj, em, przy, nie przyprawy, tylko, em, barwniki, co w sumie też jest dobrym surowcem. Dobra. E, lecimy z tym peace dealem. Oczywiście od razu dzięki temu też się nawróci jedna z tych prowincji, a przynajmniej powinna. A, no nie nawróciła się, ale ci się nawrócili, więc potem jak będziemy za-, ich zabierać, to będziemy mieć już, em, tutaj ładnie prowincję nawróconą. Dobra, lecimy dalej. Korujemy. I jak to to wygląda? Aha, mamy kolonistę. To teraz musimy jak najszybciej dobić do... No, tutaj dobić jeszcze ile? Dwie idee, potem trzy, czyli pięć idei. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Czyli właśnie to jak do drugiego kolonistę dostaniemy, to będziemy mieć i tutaj Global Settlement Increase, plus tutaj Global Settlement Increase jeszcze z tego, więc wtedy będziemy dopiero już jako tako, e, naprawdę dobrze, ale to dobrze kolonizować. E, dobra, jeśli chodzi o bunty, to nie spodziewam się ich jak na razie. Więc w tym momencie możemy zrobić coś takiego, że po prostu przestajemy płacić na chwilę armii, żeby jak, jako tako odrobić sobie trochę, em, nasz tutaj, em, nasz skarbiec właśnie podbudować. E, czekam też, jak się tutaj te prowincje nawrót-, e, skorują, to wtedy jak najszybciej po prostu sobie je, e, złapiemy. O, i mam następnego króla. Mam nadzieję, proszę was, o jakiegoś dzika takiego zajebistego. Zobaczymy najpierw te, tych. dwa sześć cztery, no nieźle, nieźle, a druga? sześć pięć sześć, to jest to, to jest to, to jest ta siła, która jest mi właśnie w tym momencie potrzebna. Bierzemy go. Jak ty masz na imię? Wotan pierwszy zjednoczyciel wchodzi na tron. Wotan pie-, pierwszy zjednoczyciel, sześć pięć sześć. Tak? Dobrze kliknąłem, dobrze kliknąłem, dobrze jest wszystko dobrze. Tak przez chwilę byłem, miałem takie niepewność, czy ja dobrze kliknąłem. Obym dobrze kliknął, Boże. Jakbym ja tutaj źle, źle kliknął i wziął tego drugiego władcę, to bym się w ogóle, nie wiem, no po prostu bym się tutaj bardzo, bardzo zasmucił. Dobra, zobaczmy, czy jeszcze będzie z dzikim generałem. No dwa trzy to niezbyt duży, wielki dzik, ale coś tam ma tych, e, punktów, więc w sumie jest, nie jest tak źle, nie jest tak źle. Lecimy dalej, dobra, tutaj sobie, e, ich oczywiście tak robimy. Jak te, jakie teraz relacje mamy z naszym... U, możemy coś znowu zabrać sobie od Xiu, co w sumie jest bardzo, ale to bardzo fajne, więc sobie zabierzemy znowu prowincję, tylko jakąś taką mniejszą. E, piątka, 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 siódemka, znaczy siódemka, dziewiątka. Um, dobra, ja, w-, ja bym najbardziej chciał chyba tą prowincję, bo wtedy mi się połączą te prowincje. Więc spróbujmy sobie zabrać od naszego, e, tutaj wasala, to jest Peten. Peten, Peten, Peten. E, dziękuję, daj mi tą prowincję. Wi-, wi-, witamy, okej. sześćdziesiąt osiem procent. E, czy mamy tu ko-, kogoś możemy wysłać, żeby poprawił relację? Poprawię relację. Dobra, dziękuję. E, korujemy Peten. Ciekawe, czy teraz mi tutaj ta autonomia spadnie. Już powoli spada, powoli spada, no ale wiadomo, to jest dopiero co ile? zero piętnaście na mie-, każdy miesiąc, no to trochę po coś tam, coś tam powoli spada, ale to cały czas nie jest to, co bym chciał. Em, tutaj, czy ja to s-, mam state'a?
A, nie mogę zrobić state'a, ponieważ jeszcze jedna prowincja nie jest corem. Tylko która prowincja nie jest corem? E, Peten, aha, Peten muszę tutaj skorować, tak samo będzie Witherland. No to poczekamy sobie chwilę. E, I teraz tak. A teraz mamy tak, z tymi mamy pokój, z tymi mamy pokój. A z Aztekami możemy robić claimy na Azteków, tylko czy ja nie mam z nimi sojuszu? Miałem chyba, ach, miałem, ale zniknął sojusz, w sumie tak. A tutaj mamy jeszcze do sześćdziesiątego piątego pięć lat. I za ile wy z wami mogę walczyć? Za rok. To w sumie teraz na was by trzeba pójść, tylko że wy macie sojusz z kim? Wy macie sojusz z Kokomes. Kokomes, Kokomes jest na górze. Na Kokomes też mam claima? Mam claima. Dobra, to teraz na razie nie robię żadnych większych claimów, czy może po prostu zacznę sobie na... A róbmy na Azteków. I róbmy sobie tutaj na... A, to kim wy w ogóle jesteście? Tlapa, tlapanek, tlapanek, Boże. Boże, okej, dobra. Mamy hajsu trochę na plusie. <laughs> Zawsze to coś. A czemu aż tak bardzo dużo hajsu leci tutaj na korupcję? Bo żebym tak ustawił. Aha. Prawdopodobnie dlatego. Ale wtedy będzie mi korupcja rosła, a ja chciałem ją na zerze mieć. Dobra, to nie zostanie tak. A wiadomo, teraz um, robimy kolonię pierwszą, to trochę nam hajsu na to idzie. No ale tutaj dostaniemy dzięki temu bonus do właśnie ro rośnięcia tych kolonii, więc damy radę, damy radę. Dobra, lecimy na piątce, jak najwięcej w tej serii chciałem na piątce właśnie lecieć, żeby po prostu jak najszybciej tutaj do, do tych e, takich lepszych lat dojść, gdzie będziemy mogli już cokolwiek więcej robić, a nie po prostu bawić się tutaj w no, zabieranie kilku osób. Co tutaj się w ogóle dzieje? Mm. No Ragnarland, coś tam się z Ragnarlandem stało, ale mniejsza o to. Jak tylko to skorujemy, robimy tutaj state'a, tak żeby mieć jak największy przychód właśnie z tej kopalni złota, bo jednak kopalnia złota jest bardzo tutaj ważna. I nawet nie jestem pewien, czy czasem sobie nie boostnąć, chociaż nie. No, z jednej strony bym chciał boostnąć tutaj, bo bym dostał naprawdę boost do, tej, do tego hajsu, co, co by mi pozwoliło tutaj nie być na, na zero, ale z drugiej strony to by mi odebrało punkty dyplomatyczne, które no jednak są mi potrzebne do em, tutaj do moich idei. I też nie ma co na razie boostować, bo za chwilę jak tylko dostanę tutaj, jak będzie czy dwie idee, dostanę tutaj właśnie Land Reform, który da mi tańsze boostowanie prowincji, więc na to też poczekamy. E, możemy już atakować? Możemy, możemy atakować na tutaj te dwa państewka, tylko czy ja chcę atakować? Może poczekamy sobie, aż to trochę skoruje, bo jednak mam tych prowincji trochę do skorowania, a ostatnio praktycznie nic nie robię, tylko po prostu walczę, walczę, walczę i jeszcze raz walczę. E, dobra, to leci sobie już w dół powoli, powoli, bo powoli, ale leci w dół, bardzo, bardzo dobrze, zaraz mu te wszystkie ziemie zabierzemy. Um, I jak tutaj dalej sytuacja wygląda? Sytuacja wygląda tak, że ty jesteś wasalem, więc jak tylko Azteków zabierzemy całych, to dostanę jego wasala, będę mógł wtedy mu oddać ziemię, dobrze, jest dobrze. Czyli o, i ty też jesteś, o, też jesteś wasalem Azteków, czyli jak tylko Azteków rozwalimy, dostaniemy wtedy za darmo dwóch wasali, co w sumie mi się bardzo przyda, tak? No to w sumie będzie zajebiście. O to chodzi.
Widzę, że tutaj właśnie e, Kisze dostaje wpierdziel od swoich buntowników, więc byśmy mogli za chwilę tam też my zaatakować. E, no dobra, albo tracimy siłę w Meksyku, albo dyplomatyczne punkty. Dyplomatyczne punkty, ponieważ nie mogę stracić siły w Meksyku, bo wtedy nie będę praktycznie nic zarabiał. A ja tu, jak widzicie, w Meksyku, z Meksyku leci aż e, prawie dukat do Panamy, a w Panamie zbieramy dukat, więc no opłaca nam się to bardzo. Musimy jak najwięcej podbić, ale to w międzyczasie będziemy cały czas robić. Um, dobra, możemy już jakieś claimy robić na pewno. Um, to robimy sobie tu jednego claima, już więcej nie musimy robić. Dobra, co się dzieje? Conquest, dobra. I tutaj tak samo na was robimy claim. O, tu możemy dwa zrobić claimy, więc róbmy dwa claimy. Dobra. Przestajemy siatkę robić. Co jeszcze, co możemy claimować? Możemy tutaj sklejmować tych gości, ale z wami mam spokój, tak? Tak, mam z wami pokój. Całą resztę nie ma co claimować. Mm, dobra. Dobra, więc czekamy, czekamy. Uuu, mamy hajs na plusie. Bardzo dużo, ale mamy. Sorry za komórkę, ale coś tam prawdopodobnie wypiszecie mi jakieś komentarze. O, to w sumie dzięki wielkie za to. Dobra, czekamy, czekamy, czekamy. O, niech się nam to skoruje. No, kolejna pożyczka niestety. A nie, odnowiła się pożyczka. Mhm. Czy już mam skorowane? Nie, jeszcze chwila. sześćdziesiąty trzeci rok. Dobra, poczekamy. Jak tam z mm, Europą? Bo w sumie to jest bardzo ważne, co się w Europie dzieje. No, Portugalia na pewno już wzięła sobie... Tak, idee pierwsze już mają. Jeszcze Kastylia nie wzięła nic. E, mam nadzieję, że Francja i Anglia wezmą właśnie inne idee na sam początek. Widzę, że Francja wzięła ekonomiczne, więc chwilę nie będzie kolonii Francji. Tak samo mam nadzieję, że Anglia zrobi, to by było bardzo, bardzo dobre. Co tu w ogóle atakuje? Szkocja w ogóle, Nor- Norwegia atakuje. What the fuck. Dobra. Lecimy dalej. Jak tam z buntami? trzydzieści procent, więc jeszcze możemy polecieć w taki sposób. Dobra. Skorowane. Co mam skorowane? Tutaj mamy skorowane. Możemy robić state'a. A czy ja chcę? Za ile będzie ta technologia? Jeszcze dużo. No to dobra, możemy robić. A, robimy i teraz tak, pyk. Ok, o dwadzieścia pięć procent mniej autonomii, co mnie bardzo cieszy. Korujemy. I jeszcze mniej autonomii, co mnie jeszcze bardziej cieszy. Super. I tak samo Winterland. Czyli tu już powinniśmy powoli cokolwiek zarabiać. I do tego mamy też akceptowaną kulturę którąś. O, jak miło. Super, bardzo mi się to podoba. E, jeszcze teraz P T niech się z, um, tutaj nam skoruje. Czy tu możemy już state'a robić? Nie, ponieważ musimy to skorować. To, to skorujemy, robimy state'a, wtedy autonomia leci w dół i zaczniemy, zaczynamy zarabiać cokolwiek hajsu, bo jak na razie no, no jest słabo, jest słabo, naprawdę. Aha, i teraz jak już wzięliśmy sobie, zrobiliśmy pierwsze state'y, to musimy i pierwsze ziemię rozdać, co w sumie nie jest aż takie fajne, no ale no jak mus to mus. E, możemy duchowieństwo przywrócić w ogóle. Mhm. Influence. Okej.
Okej, bo duchowieństwa nie mamy, tak? Tak, nie mamy. No to czekajcie, robimy tak. E, duchowieństwo wraca w Kategak. Weźmiemy tutaj może kupców. I w Winterland weźmiemy sobie nobility. Powinno to zniknąć. Nie, jeszcze merchanty chcą. O Boże. Ale przynajmniej teraz wrócili nami i dostajemy taksy, co mi się bardzo, bardzo przyda. Tak samo możemy tutaj, dzięki temu, że oni mają tak dużo punktów, możemy zrobić sobie coś takiego, że po pierwsze możemy zdać im influenza, co zbije im influenza na sześćdziesiąt pięć procent, ale... Um, ale w sumie będziemy szybciej kolonizować, a to jest bardzo ważne, więc róbmy to. Wiem, że to jest niebezpieczne, bo będziemy mieć sześćdziesiąt pięć procent, ale raz się żyje. Po drugie, możemy wybrać punkty dyplomatyczne, które nam się na pewno przydadzą, więc bierzemy to. Wiem, tracę bonus do developmentu, ale to nie aż tak bardzo mnie boli. Tutaj bym mógł też militarny bonus wybrać sobie, ale nie chcę na razie. A za to bym, no tutaj nikt nie, nic nie zrobił, niech sobie będzie taki bonus jak jest. A tutaj mógłbym dać dotację lub zwiększyć im teraz influenza i bym mógł sobie zabrać administracyjny. To robimy tak. A i tego nie mogę, dlaczego? A, czterdzieści influenza bym musiał mieć, kurde. E, dlaczego chcę e, przebić tutaj pięćdziesiąt influenza? Bo wtedy dostanę zamiast pięćdziesięciu punktów administracyjnych sto. A to zawsze jest więcej, więc na razie niech tak zostanie, za chwilę się pomyśli nad czymś innym. Mm, ta. Dobra, musimy jeszcze jedną ziemię oddać do tego. E, podwładanie... Podwładanie, podwładanie tych. Tylko ja mogę w ogóle jakąkolwiek ziemię oddać komuś? Nie, nie mogę. A tutaj mogę. To tutaj tą ziemię pod merchantów. O kurwa, co ja zrobiłem? O Boże, o Boże, o Boże, nie! Czemu ja nie popatrzyłem? Ale będziecie mnie hejtować za to. Nie popatrzyłem sobie, że, że to im aż tak bardzo influenza zboostuje. Muszę jak najszybciej jakieś state'y zrobić, żeby im to zbić. A, dawaj, dawaj, koruj się, koruj się, koruj się, proszę cię, koruj się, bo mi zaraz tutaj i, i ta, właśnie, Looming Disaster już leci. Dobra, tu się skorowało? Tak, więc robimy state'a. A to jest state'em. A to nie jest state'em. Dobra, dawać. State. Okej, core. Powinno to trochę zwiększyć influenza. Znaczy zmniejszyć im? Nie. A, tu bym musiał oddać chyba ziemię komuś, tak? Ale żem to zjebał, Boże. Czemu ja się na to nie popatrzyłem? Ja teraz tego nie zbiję, bo teraz muszę czekać do siedemdziesiątego, siedemdziesiątego roku, tak? siedem lat, siedem lat. Za siedem lat im się zmniejszy o dychę, czyli będzie dobrze wtedy. E, tylko że przez siedem lat urośnie mi o ile to? Do stu ma dojść, tak?
No, może dam radę. Mniejsza o to, dobra, damy radę tam. Ja bym nie dał rady. Zaraz to, jak się tego skoruję, tutaj zrobimy state'a i wtedy będzie dobrze. Tak myślę przynajmniej, że tak będzie właśnie. O! O, właśnie spadło, dobra. Jest dobrze, jest, uratowani, uratowani, uratowani. O kurde, nobility chcą ziemi. No Boże, czemu wy wszyscy chcecie ziemi? A ja muszę dać. Niestety. No szkoda. No dobra, jest dobrze. Hmm, tu bym mógł szybko nawrócić. Dobra, mamy już, zarabiamy już cokolwiek, bo teraz mamy tutaj na pewno więcej hajsu z tej kopalni złota, co jest w sumie spoko. No ale musimy jeszcze coś tutaj wykminić z tym całą, całą tą resztą, ale to będzie wszystko ok. Zaraz płacimy pożyczki, będzie dobrze. Dobra, Austria coś tam się bije, niech się biją, nie obchodzi mnie to aż tak bardzo. Peten już zostanie zaraz skorowany i zaczniemy znowu walczyć. Więc możemy już zacząć płacić armii. Boże, tutaj ekonomicznie. Dobra. Płacimy armii. Prawdopodobnie też mi się force limit do dziesięciu zwiększył, więc w sumie też by się zdało dobudować do tych dziesięciu. Tylko że to będzie oznaczało, że będę mniej zarabiał, a bym nie chciał mniej zarabiać. Dobra, Peten już jest skorowany, dawaj, dawaj, szybciej, szybciej, szybciej. Uuu, a tracą dziesięć influenza, spoko. Odnowi, odnowiona pożyczka, dobra. Możemy brać kolejną ideę, od razu ją bierzemy. Tą, tą trzecią chcę jak najszybciej, nie, czwartą chcę jak najszybciej. Tak, czwarta mi się bardzo przyda. Więc czekamy, czekamy. Mogę spłacić coś? Nie, dwadzieścia trzy, dobra, czekamy. Jakoś to będzie. Okej, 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 już jest cał-, coraz, coraz lepiej. Mam, mam, dobrze, że się mi tutaj nie zjebało to z tym influencem, chociaż było blisko, było blisko. No i tutaj przez to, że po prostu źle, źle popatrzyłem, źle popatrzyłem, nie ma co. A, mogłem to zrobić dużo, dużo lepiej. Okej, kolejna ta idea, nie, jeszcze nie możemy, po-, jeszcze poczekać, mamy z tą technologią. E, pokaż mi tu, pokażcie mi tu jeszcze chwilę, bo teraz bym musiał tak. To im daję tylko... O, jest, jest, e, misja zrobiona. Settle, settle chance pięć procent i Global Settle Increase plus dwadzieścia pięć procent, więc teraz już nie piętnaście, tylko pi-, pięćdziesiąt na ro-, co roku, więc tutaj dużo, dużo nam to pomaga. E, mamy misję, żeby zwasalizować Kiszę. A ja ich nie chcę wasalizo-, wasalizować, ja bym wolał a, z-, rozwalić Mixteków. Weźmiemy sobie tą misję, wiem, że ona będzie dopiero za kilka lat, ale co tam. Dobra, lecimy tutaj. zero siedemdziesiąt sześć, dobra. A, robimy sobie state'a kolejnego, bo to mi da trochę więcej. Dobra, i teraz jak moje state'y wyglądają? Całe, co, wszystko co mam, tak? Tak, wszystko co mam. I to też jest, to te, te, te ziemie też są już moim state'em, to znaczy jak je podbiję, to wtedy będą state'em, tak? O ile dobrze to rozumiem. Mam przynajmniej nadzieję, że tak właśnie będzie. Dobra. Powinien teraz dużo, dużo więcej zarabiać. No, może to nie jest dużo więcej, ale zawsze coś. E, spłaćmy pierwszą pożyczkę.
I atakujemy oczywiście tą dwójkę, tylko teraz popatrzmy sobie. Kokomes i Mixtekowie. I samo Kisze, czyli walczymy z czwórką, tak? Dokładnie. A, tylko tak, Mixteków nie możemy zawołać osobno na pewno. Ale jeśli zrobimy tak, że Kokomes zawoł... A Kokomes też mamy, nie możemy jeszcze? Czemu Kokomes? Do którego mam z wami wojnę? sześćdziesiąty siódmy, ale to w sumie jak wy nie będziecie zawołani osobno, to i tak was zjem chyba całych. Czy tak mi się wydaje? O, znów są ziemi. Nie, nie, nie dam wam. A jak wam dam, to przynajmniej popatrzę, co wam daję. I ile wam daję. Bo to jest najważniejsze, żeby im za, im za dużo nie dać. Tak jak żem ostatnio zrobił. Na przykład jakbym tutaj dał, to by influence im urósł do siedemdziesięciu ośmiu procent, więc za dużo. A jakbym to im dał, to by im influence urósł do siedemdziesięciu czterech procent, więc w sumie by mogło być. Ale czy to jest mi jakoś bardzo potrzebne, to będzie mi spadało wtedy. Loyalty mi spada każdego miesiąca o dwadzieścia, dwadzieścia pięć, no to w sumie nie, trzeba im dać coś. O, to czekajcie, tam gdzie mam dużo taksów, tam gdzie jest dużo taksów, trzeba dać clergery. Bo wtedy to mi podniesie tutaj ładnie zarobek i oni będą mieć influenza ile? A, trzydzieści trzy procent, więc jest spoko. Okej, podniosło się. A tu gdzie była ta piątka, czyli nie za dużo, dajemy merchantów i mają influenza siedemdziesiąt cztery procent, więc jest dobrze. Powinno być ok, jest ze wszystkim ok, dobra. A, wolę, powiem wam, że prestiż stracić, bo prestiż i tak odrobię za chwilę. A przynajmniej nie będę miał takich minusów, raczej będę miał administracyjne punkty, które, które mogę przeznaczyć na tworzenie e, praktycznie większości rzeczy w tej grze. Mm, dobra. E, Kokomes, do, do kiedy mamy pokój? sześćdziesiąty siódmy, to to trzy lata, to nie będę czekał trzech, trzech lat. Panowie, panie. O, dobra, atakujemy, myślę, że możemy atakować, chociaż jeszcze w sumie mógłbym kupić armię, ale nie mam hajsu i tak na tą armię, więc mniejsza o to. Dzień dobry. Dzień dobry. Dzień dobry. Ej! Czemu mi uciekacie? Wiem, że moja stolica jest fajna, ale nie uciekać. Okej. Dobra, stack wipe'a poproszę, poproszę. Ej, gdzie wy, gdzie wy uciekacie? Come on. Nie uciekać mi. I stanęli sobie w jedenastu. Ja muszę się tam bić, bo oni mają niskie morale. Okej. O, jakby to teraz zrobić? Ci mają, Mixtekowie mają mm, rebelsów. Aha, tutaj jeszcze lecą ci. On zdałoby się tam pójść. No nie ma co, nie ma tego, co, nie ma co tego ukrywać. Trzeba by pójść za nimi i ich rozwalić do końca, stack wipe'a zrobić. To jest coś, co no, warto zrobić, póki jeszcze mają mało ludzi. Okej, kolejny kandydat. No, szkoda, że tamtego tracimy, ale mamy kandydata, który ma pięć pięć dwa, więc w sumie jest spoko. E, militarne punkty aż, aż tak bardzo nam nie są potrzebne, tylko poczekajmy, aż się skończy ta bitwa, bo wtedy nam ten generał by znikł. A tak to teraz sobie bierzemy tego. Mamy nowego generała do wybrania, tylko tutaj oczywiście Odyna.
Oczywiście Odyn, tutaj oczywiście mm, generał, generał, generał. Proszę o dzika. O, fajnie, fajny generał, fajny, to mi się podoba. Okej. Dobra. I tam hajsu trochę podejdzie. To teraz tak, dałoby się zrobić coś takiego, że wezmę was, wezmę tu was. Dajcie mi tego generała. Idziemy ich dokończyć. Bo tutaj stack wipe musi pójść. Hajsu niech nam wraca, to sobie zaraz weźmiemy tego. E, kolejny stack armii po prostu zbudujemy i tyle. Czy kolejny stack, to znaczy kolejny tysiąc żołnierzy. No z tym generałem jest trochę lepiej. No i muszą dostać tego stack wipe'a. Wiem, że tutaj tracę manpower bardzo, ale się nic nie dzieje. No trzy tysiące mają, no weźcie wy w końcu umrzyjcie sobie trochę. No, no, nie. No już myślałem, że stack wipe jest. Come on! Będziemy się tak bawić w kotka i w myszkę, tak? No stack wipe. Jest, dziękuję bardzo. Ile tam ludzi musi zostać? Nie za... No to, aha, tyle mogę przenieść gdzie indziej. To w sumie nie. Ile tu jest w ogóle tych? Czy oni mają jakieś duma czy coś w tym stylu? Nie, przecież tam się nie wbije. <laughs> Przecież tam jest dwana, tam jest dwanaście tysięcy ludzi. Chociaż z drugiej strony za chwilę będę miał tyle jednostek, to w sumie jest, nie jest tak źle. Pyk. Rośnij, rośnij hajsie, bo muszę spłacić pożyczkę ostatnią. O, inflacja rośnie. Widzicie, już mam dwie kopalnie złota, to rośnie, rośnie ta inflacja. No i to niestety będzie przez to prawie cały czas, no ale damy radę, myślę. Myślę, że damy radę nad tą inflacją, bo za chwilę będziemy mieć więcej hajsu, to będziemy mogli sobie brać na przykład takiego gościa od właśnie inflacji. Co by było bardzo fajne, ale nie mam aż tyle hajsu na miesiąc, żeby go po prostu wybrać. E, ile tam jeszcze moja kolonia się będzie robiła? No jeszcze trochę. Drugiej niestety nie mogę założyć, bo bym też nie, nie miał na niej po prostu hajsu. Więc muszę po prostu czekać. E, trus, trus, trus. Aha, trusy zniknęły, więc mogę za chwilę ich atakować. Bardzo dobrze. Aha, cztery tysiące gości wywaliło tutaj, ale dajemy radę. O, nie jest wcale nielojalny? Dalej, a to za chwilę zniknie. Dobra, możemy lecieć na górę. Z wielką chęcią bym rozwalił tych Mixteków, ale nie wiem, czy oni coś nie skończą tej, skończą się tam buntować. War-, warto by było, żeby właśnie to zrobili, bo wtedy bym po prostu mógł ich usunąć Mixteków z mapy, a to by dzięki temu bym po prostu miał ten e, skończoną misję i bym miał więcej manpower recovery speed, co by mi się bardzo, bardzo przydało. Ok, możemy kolejną e, sobie tutaj militarną wybrać oraz możemy sobie też i administracyjną wybrać, co też właśnie zrobię i niedługo będziemy mieć kolejną e, grupę e, ide idei, więc na pewno weźmiemy sobie kolejną ideę i oczywiście to będzie em, expansion, e, ponieważ wtedy będę miał jeszcze więcej kolonistów, a to mi jest bardzo, ale to bardzo teraz potrzebne. Um, Ragnarland, Ragnarland.
W sumie... Czy ja chcę tam unresta i tak dalej? Nie, bo ja bym wtedy dostał, miał trochę lipę z tym, więc weźmy sobie <laughs> local autonomii. Starczy mi, dobra. No, hajsu, hajsu do góry niech leci. Właśnie hajsu do góry leci, dobrze. Ile tam jeszcze na pożyczkę, za pożyczkę płacę? zero zero dziewięć, dobra, nie jest tak źle. To się chce ze mną Xiu, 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 no dobra, możemy wybrać ten ślub, co tam, nic się nie dzieje. Takiego wielkiego. A dobra, kończmy to szybko, więc yy, dawaj, dawaj, dawaj tutaj. Tam buntownicy, okej, znikli, więc możemy zaraz tam wysłać armię. Bardzo mnie to cieszy. Spłaćmy ostatnią pożyczkę. Aha, trzydzieści jeden, no to nie mamy jeszcze tego hajsu. Come on, come on, come on. No, podbijaj się. Dobra, jest. E, na Mixteków szybko. Z wami Kokomys możemy pisować. Oddajcie mi swoją ziemię. No i właśnie, udało się. O, nic więcej wam nie zrobię. Mógłbym, mógłbym zobaczyć hajs, ale to jest ile inflacji? zero dziewiętnaście. O. Ty, ten jeden raz zabiorę hajs. Wiem, że to jest inflacja i tak dalej, ale potrzebny mi jest, ponieważ muszę naprawdę się odbić tu od zera, odbudować armię. E, więc ten, ten jeden raz zabiorę tutaj więcej trochę hajsu. E, robimy sobie tutaj i to jest state i od razu się czekajcie. Jak ten się skoro zrobi, to potem będziemy mogli kolejny robić, tak? Chyba to tak przynajmniej rozumiem. E, dobra. Więc teraz tak, spłacamy pożyczkę. Ok. I robimy z trzy tysiące armii. Już mamy force limit, kurde, na jedenastu, więc jest spoko. I powoli będziemy kończyć odcinek, tak żebym dzisiaj się wyrobił na czas, żebyście mieli od razu siedemset dwadzieścia p i tysiąc osiemdziesiąt p, a nie tak jak ostatnio było, czyli po prostu mm, mieliście cały czas mm, filmy, gdzie właśnie było co najwyżej trzysta sześćdziesiąt p, jak, jak opublikowałem. Okej, oni się tutaj wielką bitwę, jakąś wojnę mają. Spoko, czy ja tu claim, na claimie na kogoś muszę zrobić? A, na was, czy ja z wami mam jeszcze... O, już nie mam sojuszu, a czy pokoju z wami. To róbmy claimy, róbmy claimy, róbmy claimy. E, w tym momencie zarabiam o, bardzo mało. A to dlatego, że trochę armii dobi-, do-, dorobiłem, ale to się nic wielkiego nie dzieje. E, lecimy. Czy już jest ktoś z Europy tutaj? Nie, i chyba jeszcze ich nie będzie, dopóki po prostu na przykład Portugalia, która walczy z Maroko, w sumie spoko, niech walczą sobie, ale żeby to Maroko jeszcze wygrało, to było jeszcze lepiej. Już wzięło sobie, mm, czyli ma już pierwszego kolonistę, więc za chwilę prawdopodobnie tam będą się u mnie pojawiać. A wy coś wzięliście? Jeszcze nie wzięliście, bardzo dobrze. Anglia, Anglia mnie jeszcze interesuje. Mm. Administracyjne, no to spoko, czyli Anglia i Francja jak na razie nie będą kolonizować, więc mamy tutaj tylko co najwyżej Portugalię i Kastylię na sam, na, przynajmniej na, na tą chwilę. Ale to się w każdej chwili może zmienić, to jest bardzo ważne i musimy o tym pamiętać po prostu. E, widzę, że mogę kolejną ziemię od naszego, naszego tego, e, naszego, nasz, naszego protektoratu zabrać i zabierzemy tym razem, nie wiem, która ziemia się nam bardzo przyda. Um, która z kakałem, kakao, tak? Kakao zabierzemy. E, pięć, siedem, siedem... No, zabierzmy sobie tą. Czekajcie, tu sobie, a wszędzie mamy te. Wszędzie mamy, no, mm, jak się to mówi, state'y. O i za chwilę będziemy kolejną mogli zabrać. Tu możemy po prostu szybko skorować, tak?
A nie, to dopiero normalnego kora musimy zrobić, dobra. I oczywiście od razu Merchant chcą więcej, chcą więcej, po prostu więcej. To jest fajna opcja, bo też możemy ciężkie statki sobie e, zabrać praktycznie za zero, co było bardzo, bardzo fajne, ale to jak dopiero potem. No i musimy jak najszybciej tutaj ten loyali, znaczy influenza im podbić troszeczkę, żeby mógł brać sobie też i tą. A tutaj jeszcze czterdzieści, więc bym musiał im jakieś ziemię oddać, no ale to jest niebezpieczne, jak już wiecie. Dobra, Mixtekowie już mogą przestać istnieć. Więc Mixtekowie są moi. E, hajsu nie chcę, bo to by mi dało już... Nie, za dużo tej inflacji by było. Dobra, tyle. E, was zjadam. Co mi da, daje to, że zakończyłem misję. Recovery Speed plus Prestige. Super, korujemy. Was zjadam. O, i to tyle. Dziękuję. Korujemy. I w tym momencie jesteśmy już dużo, dużo więksi. O to chodzi. O to chodzi, nowa misja. E, zmień na nordycką e, tą, kult, e, nie, nie kulturę, tylko religię. W sumie spoko. To jest ta, ta, ta prowincja. Której miałem prowincję zamienić? Miałem zamienić prowincję... Tak, tą prowincję. A tutaj jakaś siła misjonarzy będzie po mojej stronie? O, pokażcie mi to tutaj tak. dwadzieścia pięć miesięcy, no to damy radę, damy radę, dobra. E, teraz się z wami żegnam, dzięki wielkie za oglądanie, mam nadzieję, że wam się podobało. Napiszcie propozycje na kolejne e, ziemie, ponieważ mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, sześć prowincji do, do zmienienia, więc em, możliwe, że to wasza prowincja tym razem em, trafi tutaj do pięknej Wotanii. I napiszcie też, e, czy powinienem teraz jak najszybciej już kolonizować tutaj jak najwięcej po prostu, czy bardziej na razie skupić się po prostu na ataku na te wszystkie em, państewka małe i dopiero wtedy kolonizować, czy może robić to i to naraz. Ja myślę, że będę robił to i to naraz, ale to powiem w kolejnym odcinku. Dzięki wielkie za oglądanie i widzimy się już niedługo. Na razie, pa, see ya!